Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nie wiem zbytnio co nagrać. Wypowiem się bardziej o evencie. Czy Flash Sale, w którym mieliśmy móc chyba odebrać jedną paczkę z jednym splash tokenem, które jak zawsze nic nie ma i za 5 tych flash tokenów mogliśmy dostać jednego zawodnika 75 plus overalla. Co nie jest złą nagrodą, jakby to było codziennie to możliwość odebrania tej paczki. To było chyba tylko raz i nie można już. I w USA Special były nagrody takie. Dzisiaj otworzę dwie paczki, te najsłabsze. I jest przede wszystkim ostatni dzień daily. Może jeszcze będzie przedłużone. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce do góry. Więc czas na kolejną paczkę. Teraz paczkę tam darmową. Może by coś w końcu z niej wypadło? Hilton. Jeden perk i 7,5 tysiąca punktów treningu. Już będę miał ponad 2000 gemów. Aktualnie robię... Mam taki skład, ale to tylko chwilowo. Czy Francuzów dokupiłem sobie dwóch. Po tym jak ten milion straciłem to... Bo mój skład tak oficjalnie to wygląda tak. Bez zmian, tylko wiadomo, wyboostowałem tego Bauerta. Jest kartą wszędzie powyżej 70, najlepszy zawodnik w drużynie. On z Mbappe najprawdopodobniej będą naprawdę długo. Może później Diallo i Kamara też najprawdopodobniej, bo nie ma, chyba że wyleci jakiś lepszy lewy obrońca z Ligi Francuskiej. Tą ligę hiszpańską chciałbym wymienić, a nie mam zbytnio na co. W każdej chwili mogę tutaj Fekirem, którym, muszę to powiedzieć, gra mi się chyba lepiej nawet niż Odegaardem. Ten napastnik bardzo podobny, tylko trochę mniej wykończenia.
Bo chodzi mi, żeby zrobić te wyzwania ikony jak najszybciej. Może się uda kiedyś zrobić. Na pewno chciałbym te 300 goli ustrzelić. I tutaj dojść do tych 75, ale będzie ciężko. Nie sądzę, by to się udało, ale może się uda. A w dzisiejszym odcinku czas na mecz z Legią Warszawa. Specjalnie nie grałem tych meczy. Będę musiał je zagrać, bo zawsze punkty mogą się przydać. Jeden mecz z Legią Warszawa i może jutro będziemy siedzieć, ale tego nie powiem. Jeśli wyjdzie coś w FIFA Mobile, to najprawdopodobniej tak, a jak nie, to chyba w środę będzie wielki Adebayo. I Legia Warszawa. To jest śmieszne, że Legia G jej dało do Ligi Mistrzów i Fekir słupek. Znaczy, to jest oczywiście dobra wiadomość. Bo zawsze jakieś wzmocnienie. Oczywiście mówiąc, że zwycięstwo, bo to niczym pewne, każdy tutaj mógłby. I przepiękny gol Gurajsy. Zawodnika, którego pierwszy raz widzę. Zmieścił to idealnie. Legia nie jest trudnym przeciwnikiem. Pekhart, Jose Kante. Ten duet napastników nie jest, trzeba powiedzieć. Kylian Mbappé. Strzał i gol. 2-0 w 58 minucie. To jest naprawdę słaby poziom. To jest tak, jakby się grało na amatorze. Znaczy nie wiem, jaki jest ogólnie ustawiony poziom w FIFA Mobile. Bo to jest, ta Legia to jest raczej taki amator, że czasem coś tam zrobi akcję, strzeli gola. Bo to na pewno nie dla początkujących. Trochę lepiej gra niż poziom początkujący i gol. 3-0. Myślę tak, że może bym zostawił tego napastnika. On kosztuje tylko 200 tysięcy, więc prawie że nic.
A to jest naprawdę nie jest zły. Zawsze 300 tysięcy w kieszeni by było. Choć może bym lepiej grał z droższymi kartami trochę. Potem to wydałem na paczki. Nabil Fekir. I Portu strzał i 4-0. Mogliby dać tak więcej tych meczy. Kapustka. Oj, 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 to jest fatalny błąd Joel Roblesa. Jest bliski się pożegnania z drużyną przez takie błędy. Federico Valverde, finezja z dystansu, można tak powiedzieć, bo sprzed pola karnego i gol na 5-0. I robi pompki. Nie ma zbytnio zawodników, których upgrade. Oczywiście jest ten Morales na napad. I myślałbym też, żeby na po Dawida Silvę wsadzić. I pamiętajcie, żeby wejść w dwa poprzednie odcinki, zostawić łapkę do góry. Bo do serii Wielki Adebayo każda łapka się liczy. Jak na razie są tylko 3 łapki do góry, ale liczę, że będzie więcej. Wchodzę tu zobaczyć, ile kosztuje Morales. I ile? 2 miliony. Gdyby nie ten stracony milion, to najprawdopodobniej już byśmy witali Moralesa w drużynie. A tak to przyjdzie jeszcze trochę czekać. Bo łącznie na napastnika można powiedzieć mam ta dwójka gdzieś 700 tysięcy, 800 tam. Mam gdzieś 1 200 000 po podatku. Więc słabo. Na razie chwilowo nie ulepszam skill boostów, bo nie miałem pewności co do portu.
Nie myślę, że coś jeszcze otworzyć, czy nie. Ile by mnie tu kosztowało? 1200 gemów. Miałem zbierać na toty, ale dla tych, co zostali, jedną paczkę mogę otworzyć. Oby chociaż była elita. Zamykam oczy i nie patrzę. Oj nie. Oj nie. Fatalnie wydane 1200 gemów. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Najprawdopodobniej do środy. Może jutro nawet. Cześć.